Ale jak to miałeś mniej niż trzydzieści procent i zaliczyłeś? Nie rozumiem. Bo chyba trzydzieści procent na maturze zalicza, chyba że to się zmieniło, nie wiem. Mm, dobra. Nie wiem, gdzie są surwy póki co. Będę szedł po genach. Możemy zniszczyć ściankę w tym budynku, bo ona może mnie potem wkurzać. Nie jest egzaminem ośmioklasisty. Kurde, kiedy to było? Dobra, no i już. Ty, panie, co pan? Nope, to tak nie działa, Nancy. To tak nie działa. Ale to nie matura. A co takiego? A, że... A, egzamin ośmioklasisty, a nie matura. Dobra, sorry. Sorry. Mm. Dobra, tu ktoś kręci. Lub... No nie wierzę. Dobra, idę za nią. Jedna Nancy wisiała, ta bez prestiżu. Spróbuję pójść za tą. Ty się serio mendujesz na moich oczach? Znaczy, tfu, mendujesz, leczysz na moich oczach? Dobra, mam cię. Pierwszy gen padł. Nie jest najgorzej. Boże, czy ty to widzisz? Trochę tak, trochę tak, panie Jansonie. No dobra, czyli co? Ścigamy Nancy. Jedną i drugą. Mm. Idę pod tamtego gena. Bo tamten był kręcony. I go kopnę. Kop. Niedobry gen. Kop, kop. Wracam się. Bo nie mam nic lepszego do roboty w tym momencie. Dobra, lecę tam.
Okej, Stevie. Stevie Wonder. Czyli co, Sherry nie będziemy gonili. Jakieś syf totem już stawiali. Steveson, tak jest. Dokładnie tak. Dokładnie tak, Michus. Nie wiem, czy ten syf totem mi tu nie porobi tej gry na Legiona, bo będą się leczyli dosłownie w sekundę z tym syf totemem. A mi wracam. Albo od razu wrócę pod hak. A on się sam ściągnął. Dalej nie mam pościgu za nią. Teraz dopiero. Mm, Discordance? Stevie. Teraz wisiałeś. Znaczy w sumie wszyscy poza Sherry raz wisieli, więc... Elo. Nope. Do piwnicy cię wrzucę. Jakich killerów nie można u mnie kupić za punkty kanału? Można kupić wszystkich. Nie no, Blighta można, tylko że za większą ilość punktów. Yy, siemanczko, pani Brykiet, witam serdecznie. Dobra, skopię tego gena. Dead Hard jest do dupy. Jak nie znasz timingów? Tak, jak znasz timingi, jest ekstremalnie O P. Już mi się dzisiaj raz trafił taki gracz, który po prostu mnie dojechał Dead Hardem. Brykiet, to jest twoje zdanie. Ja uważam, że Dead Hard jest ekstremalnie O P, jeśli znasz timingi. Eee, a znasz timingi, jeśli jesteś dobrym graczem. Nie uargumentujesz tego. He, he, he. Dobra. Nie będzie już takiego value na loopach. No w końcu. Znaczy będzie. Będzie, jeśli znasz timingi. Ale jest jedna mega dobra rzecz. Nie można już trapów przeskakiwać. Gdzie ona jest? Albo gdzie jest Stevie?
Zgubiłem. Jest Stevie! Dobra, i walić innych. On ma ostatni hak i ja za nim idę. I są dwa geny do końca, ja muszę go wyeliminować. Proszę mi tu bez chamskich body bloków! No co za śmieć mały! Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Tunel dla niej poproszę. Jeszcze mi internet wywaliło i sobie streamka nie pooglądam. Oj, współczuję Somek. Już ją podnieśli. Chować dzieci. No wiesz, no jak ktoś po chamsku blokuje, no to to jest mega słabe, nie? Gdybym miał kasetę, to bym nie, się nie bał. Spoko. A klikaj tam sobie. Kiedy patrzysz w górę, ale jednak zostajesz oślepiony. D B D B like. O. Mam tu kogoś. No nie wierzę z tej Nancy, nie wierzę. Killer sided game? Ta, dokładnie ta. To jakiś surf, który, który cię blokuje, jest od ciebie mocniejszy. Dobra, idę za tobą. Ty byłaś znacznie łatwiejsza. Mam cię. Czy lubię łatwe? W grze? Tak.
No w końcu. Gdzie? Nie. Nie dam ci się mędować. Mam cię. Głów- I'm all ears value. Głównie dlatego, że Cheryl jeszcze nie wieszałem i nie chcę jej wieszać. Póki kogoś nie wyeliminuję. Co za śmieć mały! Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Idę za tobą, gnoju. Przestaniesz, cymbale głupi? Dziękuję. Już wyeliminowałem Steve'a? Tak, ale jest jeden gen do końca. Muszę wyeliminować jeszcze jedną osobę. Dobra, lecę za nią. Na paletę tu masz. Okej. Mm, gdzie ty poszłaś? Tam. Spróbuję. Ona jest na górze? Ja gdzieś tu ją słyszę. Tam poszła. Właśnie instaluję D B D. Okej, Dartmati. C S ma optymalizację do dupy, to trzeba przyznać. Nie wiem, nie grałem w C S G O nigdy. Ja zawsze grałem w tego, w C S jeden sześć. Dam radę. Ale że nurską, czy... Czy że granie? Leżysz, gnoju. Fajnie, że tu są haki. O, w ostatnim momencie.